Czy wiesz, że możesz zmniejszyć ryzyko zawału serca i kontrolować wysokie ciśnienie krwi, po prostu wybierając odpowiednie produkty na talerzu? Brzmi to prosto, ale właśnie to pokazują badania naukowe. Teraz powiedz mi, ile razy odczuwałeś ten ciężar świadomości, że twoje ciśnienie krwi jest poza kontrolą? Albo ten cichy strach przed zawałem, który wydaje się zawsze być gdzieś blisko. To przerażające, wiem, ale oto dobra wiadomość. Istnieje naturalne, dostępne i pyszne rozwiązanie tego problemu. Dziś zdradzę Ci osiem najpotężniejszych owoców, które pomagają zwalczać nadciśnienie i chronić serce. Jeśli masz dość życia w strachu przed wysokim ciśnieniem, zostań ze mną, bo te wskazówki mogą dosłownie odmienić Twoje życie. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzach, skąd mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd jesteście. I napisz mi też, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer osiem. Awokado. Awokado to jeden z najlepszych owoców dla osób, które chcą kontrolować ciśnienie krwi i utrzymać zdrowe serce. Jest bogate w zdrowe tłuszcze, takie jak kwas oleinowy, które pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu i chronić tętnice. Ponadto ten owoc jest doskonałym źródłem potasu, minerału niezbędnego do neutralizowania nadmiaru sodu, głównego winowajcy nadciśnienia. Dodanie awokado do codziennej diety jest łatwiejsze, niż się wydaje. Praktycznym przykładem jest rozgnięcenie kawałka awokado i posmarowanie nim pełnoziarnistego chleba z dodatkiem oliwy z oliwek i odrobiną cytryny. To idealne rozwiązanie dla osób, które chcą naturalnie i smacznie kontrolować ciśnienie krwi. Inną propozycją jest zmiksowanie awokado z bananem w pożywnym smoothie. To potężna kombinacja do walki z nadciśnieniem. Potas zawarty w awokado jest jednym z największych sprzymierzeńców w walce z wysokim ciśnieniem krwi. Działa bezpośrednio na równowagę płynów w organizmie, pomagając zapobiegać zatrzymywaniu wody i skokom ciśnienia. Spróbuj dodać plasterki awokado do sałatek lub prostych dodatków, takich jak brązowy ryż czy kasze, aby wzmocnić zdrowie i uczynić posiłki bardziej wartościowymi. Niektórzy uważają, że awokado nie pasuje do zdrowej diety, bo jest kaloryczne, ale to mit. Spożywane umiarkowanie pomaga zwiększyć uczucie sytości i zmniejszyć ochotę na produkty, które mogą podnosić ryzyko nadciśnienia. Praktyczna wskazówka. Zamiast gotowych sosów użyj pasty z awokado z dodatkiem ziół i cytryny. To opcja, która pozwala kontrolować ciśnienie, nie rezygnując z smaku. Dla osób, które lubią eksperymentować, awokado można wykorzystać zarówno w przepisach na słodko, jak i na słono. Na przykład możesz przygotować krem z awokado z kakao i miodem, to deser, który pomaga utrzymać ciśnienie w ryzach, a jednocześnie pozwala cieszyć się czymś wyjątkowym.
W ten sposób dbasz o swoje ciśnienie krwi, jednocześnie delektując się pysznymi potrawami. Numer siedem. Granat. Granat to owoc równie piękny, co potężny, szczególnie jeśli chodzi o wysokie ciśnienie krwi. Bogaty w przeciwutleniacze, takie jak polifenole, działa bezpośrednio na zdrowie tętnic, redukując stany zapalne i zapobiegając odkładaniu się blaszek miażdżycowych, które utrudniają przepływ krwi. Dla osób, które chcą kontrolować ciśnienie tętnicze, granat jest cennym sojusznikiem, ponieważ regularne spożywanie może poprawić krążenie i zmniejszyć ryzyko nadciśnienia. Sok z granatu to praktyczny i pyszny sposób na czerpanie jego korzyści. Prosty pomysł to wyciskanie owocu i picie świeżego soku bez dodatku cukru. Oprócz pomocy w kontrolowaniu ciśnienia tętniczego, stanowi doskonałą alternatywę dla napojów przemysłowych, które zazwyczaj zawierają dużo sodu i mogą przyczyniać się do wzrostu ciśnienia. Dla tych, którzy lubią różnorodność, nasiona granatu są doskonałym dodatkiem do sałatek. Nadają chrupiącą teksturę i lekko słodki smak, który doskonale komponuje się z zielonymi liśćmi, białym serem lub nawet ziarnami, takimi jak komosa ryżowa. Oprócz walki z nadciśnieniem, granat dodaje wyjątkowego charakteru potrawom i sprawia, że zdrowe odżywianie staje się przyjemniejsze. Badania wskazują, że regularne spożywanie granatu może nawet zmniejszyć sztywność tętnic, problem powszechny u osób zmagających się z wysokim ciśnieniem krwi. Dzieje się tak, ponieważ jego przeciwutleniacze pomagają rozluźnić naczynia krwionośne, poprawiając przepływ krwi. Ciekawym sposobem na wykorzystanie tych korzyści jest użycie nasion owocu w lekkich deserach, takich jak jogurty czy domowe muesli. Inną praktyczną wskazówką jest zamrożenie soku z granatu w foremkach na lód i używanie go do nadawania smaku wodzie w ciągu dnia. Ta strategia nie tylko pomaga nawodnić organizm, co jest kluczowe dla osób chcących kontrolować ciśnienie krwi, ale także zamienia wodę w orzeźwiający napój pełen korzyści dla serca. Numer sześć. Banan. Banan to prosty owoc o niesamowitej mocy pomagającej kontrolować ciśnienie tętnicze. Dzięki wysokiej zawartości potasu neutralizuje nadmiar sodu w organizmie, który jest jednym z głównych czynników powodujących nadciśnienie. Ponadto jest łatwy do włączenia do codziennej diety i smakuje prawie każdemu, co czyni go praktycznym i smacznym sojusznikiem. Dla osób szukających szybkiej i zdrowej przekąski banan jest idealny. Można go zjeść samodzielnie lub połączyć z owsianką, tworząc bardziej kompletny posiłek. Ta kombinacja pomaga kontrolować wysokie ciśnienie i utrzymuje stabilny poziom energii przez cały dzień. To prosty i skuteczny sposób na dbanie o zdrowie bez komplikacji. Kolejną zaletą jest to, że banan zawiera błonnik ważny dla serca, pomagający regulować poziom cholesterolu i poprawiający krążenie. Spróbuj użyć go do słodzenia koktajli lub pokrój na kawałki i dodaj do sałatki owocowej. To naturalny sposób na zdrowe odżywianie i jednoczesną walkę z efektami wysokiego ciśnienia. A co powiesz na urozmaicenie posiłków? Naleśniki bananowe to zdrowa i pyszna opcja.
Wymieszaj dojrzałego banana z dwoma jajkami, dokładnie ubij i usmaż na patelni. Oprócz tego, że są praktyczne, te naleśniki pomagają utrzymać równowagę ciśnienia krwi i mogą być spożywane na śniadanie lub jako przekąska. Dla osób zmagających się z nadciśnieniem zatrzymywanie płynów może być problemem. Potas zawarty w bananie działa bezpośrednio w tym zakresie, promując równowagę płynów w organizmie. Zjedzenie banana przed spacerem lub jako lekką przekąskę przed treningiem to dodatkowy krok w kierunku dbania o swoje ciśnienie tętnicze. Numer pięć. Winogrona. Winogrona są małe, ale mają ogromne korzyści dla osób, które chcą utrzymać ciśnienie krwi pod kontrolą. Szczególnie ciemne winogrona, bogate w przeciwutleniacze, takie jak resweratrol, potężny związek, który pomaga rozluźnić naczynia krwionośne i poprawić krążenie. Dla osób zmagających się z wysokim ciśnieniem krwi ten owoc może być prawdziwym sprzymierzeńcem w codziennym życiu. Prostym sposobem na spożywanie winogron jest jedzenie ich świeżych jako przekąski. Są praktyczne, łatwe do przenoszenia i naturalnie słodkie, co czyni je zdrową alternatywą dla słodyczy przemysłowych. Ponadto regularne spożywanie winogron może pomóc zmniejszyć sztywność tętnic, co jest powszechnym problemem u osób z nadciśnieniem. Kolejną zaletą winogron jest ich zdolność do ochrony serca. Flawonoidy obecne w tym owocu pomagają zwalczać wolne rodniki i poprawiają zdrowie tętnic. Spróbuj dodać winogrona do sałatki owocowej lub użyć ich w lekkim deserze, takim jak krem z naturalnym jogurtem. W ten sposób łączysz smak i zdrowie w jednym przepisie. Dla tych, którzy lubią odkrywać nowe smaki, sok z winogron to doskonała alternatywa. W przeciwieństwie do soków przemysłowych, zachowuje składniki odżywcze i przeciwutleniacze owocu. Jedna szklanka soku z winogron dziennie może zdziałać cuda, pomagając kontrolować ciśnienie krwi, a jednocześnie dodając odrobinę wyrafinowania do posiłków. Winogrona pomagają również poprawić elastyczność naczyń krwionośnych, ułatwiając przepływ krwi i obniżając ciśnienie krwi. Jeśli lubisz eksperymentować z różnymi kombinacjami, dodaj winogrona do sałatki z zielonych liści, orzechów i sera. To połączenie jest smaczne i przynosi bezpośrednie korzyści dla osób, które chcą zwalczać nadciśnienie. Numer cztery. Pomarańcza. Pomarańcza to owoc niezbędny dla tych, którzy chcą naturalnie kontrolować ciśnienie krwi. Bogata w witaminę C, błonnik i potas, działa bezpośrednio na zdrowie serca i równowagę ciśnienia krwi. Dodatkowo pomarańcza pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu i poprawia funkcję tętnic, chroniąc organizm przed problemami sercowo-naczyniowymi. Jednym z najczęstszych sposobów spożywania pomarańczy jest świeży sok, który oprócz tego, że jest orzeźwiający, może pomóc w walce z nadciśnieniem. Jednak dla tych, którzy chcą w pełni wykorzystać korzyści płynące z tego owocu, jedzenie całej pomarańczy jest jeszcze lepsze, ponieważ błonnik pomaga kontrolować wchłanianie cukrów i poprawia trawienie. Dla tych, którzy chcą urozmaicić dietę, można włączyć pomarańcze do sałatek. Spróbuj połączyć kawałki pomarańczy z zielonymi liśćmi, orzechami i odrobiną oliwy z oliwek. To połączenie nie tylko pomaga kontrolować wysokie ciśnienie, ale także sprawia, że posiłek jest lżejszy i bardziej wartościowy. To prosty przykład, jak dbać o zdrowie bez komplikacji. Badania pokazują, że pomarańcza, dzięki wysokiej zawartości potasu, pomaga neutralizować nadmiar sodu w organizmie, który jest jednym z głównych winowajców nadciśnienia. Praktyczną wskazówką jest spożywanie pomarańczy jako deseru, szczególnie po bardziej słonych posiłkach, co pomaga utrzymać równowagę ciśnienia krwi. Inną ciekawą opcją jest użycie pomarańczy w zdrowych przepisach na desery. Na przykład możesz przygotować domową galaretkę z pomarańczy ze świeżym sokiem, bez dodatku cukru, lub użyć skórki pomarańczowej, aby nadać wyjątkowy smak pełnoziarnistym ciastom. Te pomysły są praktyczne i pomagają włączyć ten owoc do codziennej diety. Numer trzy. Czerwone owoce. Czerwone owoce, takie jak truskawki, jeżyny, borówki i maliny, to prawdziwi mistrzowie w walce z nadciśnieniem. Pełne przeciwutleniaczy, zwłaszcza antocyjanów, pomagają chronić naczynia krwionośne i poprawiają krążenie. Te właściwości czynią czerwone owoce potężnymi sprzymierzeńcami dla osób, które chcą kontrolować ciśnienie krwi w sposób naturalny i smaczny. Włączenie tych owoców do codziennej diety jest łatwiejsze, niż się wydaje. Można je dodać do jogurtu naturalnego na śniadanie lub połączyć z owsianką, tworząc lekki i pożywny posiłek. Oprócz pomocy w walce z nadciśnieniem, czerwone owoce mają przyjemny smak, który pasuje do różnych przepisów, co czyni je praktycznymi i wszechstronnymi. Inną niesamowitą zaletą czerwonych owoców jest ich zdolność do redukcji stanów zapalnych w organizmie. Jest to szczególnie ważne dla osób z nadciśnieniem, ponieważ przewlekłe zapalenie może obciążać serce i tętnice. Wypróbuj smoothie z borówkami, bananem i mlekiem roślinnym, aby przygotować orzeźwiający napój pełen korzyści. Dla miłośników deserów czerwone owoce są idealnym składnikiem. Można na przykład przygotować prosty sos z świeżych truskawek i odrobiny miodu, który świetnie pasuje do naleśników lub jogurtów. Ten przepis jest pyszny i pomaga wykorzystać korzyści płynące z owoców, aby utrzymać ciśnienie krwi w równowadze. Co więcej, czerwone owoce pomagają również zwalczać stres oksydacyjny, jeden z czynników mogących pogłębiać nadciśnienie. Praktyczna wskazówka: zamroź małe porcje tych owoców, aby wykorzystać je w sokach lub sałatkach owocowych. W ten sposób zawsze będziesz mieć zdrową i szybką opcję, aby zadbać o swoje ciśnienie krwi. Numer dwa. Kiwi. Kiwi może być małe, ale jego wpływ na kontrolowanie wysokiego ciśnienia krwi jest ogromny. Bogate w witaminę C i przeciwutleniacze, to owoce pomagają chronić naczynia krwionośne i poprawiać zdrowie serca. Badania pokazują, że spożywanie dwóch lub trzech kiwi dziennie może być równie skuteczne, jak niektóre leki na nadciśnienie, naturalnie obniżając poziomy ciśnienia krwi. Prosty sposób na włączenie kiwi do diety to jedzenie go jako przekąski. Wystarczy przeciąć na pół i jeść łyżeczką. Jest to praktyczna opcja dla osób, które chcą kontrolować ciśnienie krwi bez komplikacji. Aby urozmaicić posiłki, można również dodać kiwi do sałatek, łącząc je z zielonymi liśćmi i odrobiną oliwy z oliwek. Inną zaletą kiwi jest wysoka zawartość błonnika, który pomaga regulować poziom cholesterolu i wspiera zdrowe krążenie krwi. Wypróbuj smoothie z kiwi, bananem i szpinakiem. Ten napój jest pożywny, smaczny i pomaga zwalczać skutki nadciśnienia na co dzień, zapewniając więcej energii i witalności. Jeśli lubisz lekkie desery, kiwi może być doskonałym składnikiem. Spróbuj użyć go jako polewy do jogurtu naturalnego lub w sałatce owocowej. Oprócz tego, że danie staje się bardziej atrakcyjne wizualnie i smaczniejsze, kiwi dostarcza ważnych składników odżywczych, które pomagają utrzymać ciśnienie krwi pod kontrolą i poprawić zdrowie tętnic. Praktyczna wskazówka: zawsze miej pod ręką dojrzałe kiwi na dni, w których potrzebujesz szybkiej i zdrowej przekąski. Jego słodko-kwaśny smak dobrze komponuje się z innymi produktami, takimi jak miód czy owsianka, co czyni go wszechstronnym wyborem. A co najważniejsze, składniki odżywcze kiwi pomagają rozluźniać naczynia krwionośne, co jest kluczowe dla utrzymania zrównoważonego ciśnienia krwi. Numer jeden. Arbuz. Arbuz to idealny owoc dla osób, które chcą kontrolować ciśnienie krwi w sposób orzeźwiający i naturalny. Bogaty w cytrulinę, związek poprawiający przepływ krwi, pomaga rozluźniać naczynia krwionośne i obniżać ciśnienie. Ponadto wysoka zawartość wody w arbuzie wspiera nawodnienie organizmu, co jest kluczowe dla zdrowego serca. Spożywanie arbuza jest równie proste, co smaczne. Można go pokroić na plasterki i zjeść jako przekąskę, zwłaszcza w upalne dni, lub przygotować prosty sok bez dodatku cukru. Obie opcje to świetne sposoby na włączenie tego owocu do codziennej diety i korzystanie z jego właściwości obniżających ciśnienie bez komplikacji. Kolejną niesamowitą zaletą arbuza jest jego wpływ na krążenie krwi. Cytrulina zawarta w tym owocu przekształca się w argininę, aminokwas, który pomaga rozluźniać tętnice i poprawiać przepływ krwi. Praktycznym pomysłem jest dodanie kawałków arbuza do sałatek z miętą i białym serem, tworząc lekkie i funkcjonalne danie. Dla miłośników kulinarnych eksperymentów arbuz można również wykorzystać w nietypowych przepisach, takich jak orzeźwiający smoothie z limonką i imbirem. Oprócz tego, że jest pyszny, ten napój doskonale wspiera równowagę ciśnienia krwi i dodaje wyjątkowego akcentu do posiłków. Arbuz to również owoc, który pomaga zwalczać nadmiar sodu w organizmie, jeden z głównych czynników powodujących nadciśnienie. Jednym z pomysłów jest pokrojenie arbuza na kostki i zamrożenie ich, aby używać jako kostki lodu w wodzie smakowej. Ten prosty sposób pomaga utrzymać nawodnienie organizmu i wspiera kontrolę nad ciśnieniem krwi. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych treści. Pamiętaj, Dbanie o zdrowie to podróż, a wiedza jest pierwszym krokiem. Jednak uwaga, informacje zawarte w tym filmie nie zastępują konsultacji z lekarzem lub specjalistą do spraw zdrowia. Zawsze szukaj profesjonalnych porad, aby kompleksowo i bezpiecznie dbać o swoje zdrowie.